Cześć, dzień dobry. Witam się z Wami w środę i jest teraz godzina 19. Cały dzień nie miałam czasu się do Was odezwać. Dzisiaj mam dzień wolny, w sumie dzisiaj zaczęłam urlop, 11 dni wolnego, jutro wyjeżdżamy na parę dni. Rano wstałam o 6, posprzątałam całą lodówkę od razu o 6. Jak tylko Andrzej wyszedł 10 po 6, to ja już sprzątałam. Posprzątałam całą lodówkę, całą ją umyłam, wywaliłam wszystko, praktycznie z tej lodówki wszystko. Po prostu ona jeszcze jakoś pociągnie, ale musimy kupować mniej jedzenia do niej, bo jak jest za dużo, to jedzenie się po prostu nie chłodzi i ono się psuje bardzo szybko, także to już jest załatwione. Na szczęście już się pozbyłam niefajnego zapachu z niej. Po prostu włożyłam zwykłą kawę i trochę cytryny. Później zrobiłam trening 45-minutowy. Na szczęście moja kontuzja się poprawia, także mimo tego, że coś tam się z nią działo, z tą nogą, to już jest lepiej. Później sprzątałam. Słuchajcie, tyle sprzątałam. Dużo kosmetyków poszło do kosza. To są takie, wiecie, kosmetyki, które były rozpoczęte. Jakieś kremy, które już nie wyglądały za ciekawie. Nawet, wiecie, nie sprawdzałam daty ważności, bo stwierdziłam, że nie ma sensu. Dużo rzeczy poszło, naprawdę dużo. Trochę jakiejś biżuterii, która, wiecie, jest taka typowa z AliExpress, która już była brązowa albo jakaś tam zleżała. Wszystko poszło. Nie miałam skrupułów. 4? Już teraz nie pamiętam, mówiłam Wam na Instagramie, chyba 4 worki śmieci poszły, także dość sporo. Później napiłam się kawy. W ogóle nie jadłam śniadania, byłam już taka głodna, ale wiedziałam, że Andrzej przywiezie pizzę, także wiecie, jak to jest z moją dietą, musiałam uważać. Więc jak on przyjechał z tą pizzą, to już byłam taka zmęczona, pożarłam tą pizzę, położyłam się, odpoczęłam, obejrzeliśmy film. Później pojechaliśmy do wysypisko. Pojechaliśmy do wysypisko, potem pojechaliśmy do Tesco kupić wodę dla mojej mamy. Później pojechaliśmy do B&M-a i chcieliśmy kupić mi zasłony i pościel nową. Pościele były tak brzydkie, żadna mi się nie podobała, a zasłony były tylko długie, także odpadają. Chyba będziemy musieli po prostu zamówić przez internet. W sumie pościel już po drodze znalazłam i sobie zamówiłam z wilkiem, a zasłony, no nie wiem, będę musiała dalej szukać, może na Amazonie, bo na eBayu tak średnio widziałam. Potem pojechałam do mamy, pobawiłam się z psiakami, dostałam miłą niespodziankę od mamy. Ona wie, że nie chcę brać od niej pieniędzy, to słuchajcie, już wyjeżdżaliśmy samochodem i nagle leci, leci i <laughs> okno było trochę otwarte i tam 150 funtów nam tak wrzuciła. Tak się śmiałam, bo ona ma zawsze pomysły, żeby jakoś tą kasę mi wepchać. Czasem też tak robi, że w pracy mi do książki wkłada. Wiecie, ja nic nieświadoma otwieram sobie później książkę, a tam są pieniądze. Także bardzo miło. Potem pojechaliśmy po kawę.
I wróciliśmy do domu i Andrzej poszedł na górę, ja zostałam na dole. Wchodzę do swojego pokoju i mówię: Andrzej, po co te pieniądze tu położyłeś? Przecież miałeś w kieszeni. A to się okazało, że druga mama nam dała tylko że 100 funtów, także bardzo miło z obu stron mam. Także mamy zasiłki na jutrzejszy wyjazd. I co? Kupiłam sobie w B&M małe maseczki. Pamiętacie, ostatnio Wam pokazywałam dwie. Nawet zaczęłam Wam kręcić filmik, a dzisiaj jak poszłam do B&M-a, po funcie były takie maski. Takie były maski. Zobaczcie pierwszą. Zobaczcie. Ja tu uwielbiam te maseczki z nadrukami. Ta jest akurat z miodem. Ta jest z witaminą C. Nie trudno się domyślić. Najchętniej to bym wszystkie cztery dzisiaj zrobiła. Ta jest z lewandą i ginseng. Nie wiem, co to jest. Ale zobaczcie, jaki fajny. I jeszcze jest napis Do not disturb. I ostatnia jest z ogórkiem. Po funciaku. I powiedzcie, czy nie są fajne. Także przynajmniej wyglądowo. Zobaczymy w filmiku, jak one będą wyglądać, ale mi się mega, mega, mega spodobało. No i tylko po funciaku. No i kupiłam tam przysmaki dla psów i tyle. I tyle. W końcu nic ten. Wróciliśmy do domu. Posprzątałam wszystkie ciuchy. To jeszcze nie jest na zasadzie takiej, jakbym chciała, bo dalej nie mam miejsca, ale po prostu już je ułożyłam w kubki, więc jak wrócimy i zrobimy tą wielką szafę, to będę i Andrzej półkę zrobi mi, to już wiecie, będę mogła sobie po prostu przełożyć całymi kupami, bo będę wiedzieć, co gdzieś jest. Przyszły mi też dwie bluzy, ale nie będę Wam ich teraz pokazywać, pokażę Wam je, jak już będę tam, bo ja biorę je ze sobą, także na pewno Wam pokażę. Za to, co Wam dzisiaj pokażę, to pokażę Wam biżuterię. Przyszła mi biżuteria. Była na 3 live'ach i było sporo biżuterii na promocji, a ja ostatnio pokochałam złoto, a to jest złoto 14 i 19 karatowe za małe pieniądze, bo jednak te z AliExpress bardzo szybko się brudzą i no niestety. Teraz jeżeli chodzi o książki, przeczytam dwie. Pierwszą książką to jest Obserwatorka, książka Alicji Sinickiej, to jest książka, autorka, którą napisała też tą książkę poprzednią. Patrzcie, no i zapomniałam tytułu. Na pewno wiecie, jak mnie śledzicie. Bardzo fajna książka, fajnie się ją czytało, tak samo nie zawiodła mnie i z chęcią przeczytam inne książki tej autorki. Po większą recenzję musicie zasięgnąć mojego Instagrama, bo już nie pamiętam dokładnych szczegółów, szczerze mówiąc. A w poniedziałek wieczorem zaczęłam czytać mojego uwielbianego Cobena i to jest książka W głębi lasu. Słuchajcie, ja zaczęłam ją czytać w poniedziałek wieczorem w kąpieli. Później we wtorek byłam cały dzień w pracy i na każdej przerwie siedziałam w kącie, z nikim nie gadałam, tylko wiecie, czytałam, w samochodzie czytałam i wróciłam we wtorek i tylko czytałam, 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 czytałam. Nockę zerwałam i przeczytałam. Świetna książka, ja jej dałam 9,5 na 10. Fajny motyw zaskoczenia, fajna historia, fajna fabuła. Zastanawiam się właśnie, czy nie obejrzeć serialu też W głębi lasu, ale jak dodałam opinię na Instagramie o tej książce, to parę osób się odezwało, że serial nie jest taki fajny, także troszeczkę jestem na nie. Póki co dzisiaj jak właśnie sprzątałam, To sobie nadrobiłam tam Warsaw Shore, Hotel Paradise, a wszystko M jak miłość. Cały dzień sprzątałam, także dużo obejrzałam. Już w końcu nie miałam co oglądać, bo amerykańskie seriale dopiero wrócą chyba w listopadzie. I weszłam sobie na... Jezus Maria, ten Daddy Longleg. I weszłam sobie na playera. Jezus Maria, on jest wielki. I na playerze sobie odkryłam serial Chyłka. Czytałam książkę Mroza, także wiem, jaki jest moc. Przepraszam, że tam patrzę, ale się boję tych Daddy Longlegs. One wyglądają jak pająki latające, one do światła. No nie, zaraz, zaraz umrę. A! Jezu, ja się naprawdę ich boję, słuchajcie. Nie wiem, czy mam. Idź tam w dół, w dół jedź. One są ohydne, po prostu są ohydne. Chyba poleciał. Przepraszam Was, ostatnio 3 razy z kąpieli wyskoczyłam, bo mi wlatywało, w końcu okno zamkłam. Będę musiała André powiedzieć, żeby go wykopał. Jezu, aż mi się gorąco zrobiło. Przepraszam Was za tą akcję. I zaczęłam oglądać ten serial Chyłka i właśnie tak jak mówię, czytałam książkę, także pamiętam, że tam właśnie było porwane dziecko, ale nie pamiętam w ogóle, o Jezus, jest tutaj, i nie pamiętam w ogóle końcówki. Ja się boję tego. Nie pamiętam tej końcówki, także jestem bardzo ciekawa tego serialu. A będę kończyć, słuchajcie, bo ja się tego boję, to wygląda jak wielki pająk i mnie przeraża. Pójdę do pokoju, zamknę się w nim, pokażę Wam biżuterię i pokażę Wam, kto wygrał paletkę Style, ale z tego miejsca tutaj się zwinę, bo po prostu jestem cała wystrachana. Dobra, słuchajcie, już wróciłam i jestem gotowa. Filmik tutaj jest dodany. I tutaj sobie zaraz kogoś wybierzemy. Pamiętamy, losowanie jest, muszę z daleka teraz, bo jest na przybliżeniu paletki Styl. I do tego dodaję te dwie maseczki Peel Off. Także zobaczymy, kto wygrał. Pamiętajmy, żeby brać udział w rozdaniu, trzeba było napisać style, czyli jak się ta paletka nazywa i ile punktów dalibyście danemu pudełku. Także tylko te osoby mogą dzisiaj wygrać. Także dajemy start i zobaczymy, kto wygrał. Ze względu na paletkę dałabym 8 na 10. Przydałaby mi się bardzo. Styl. Winner Joanna B. Winner Joanna B. Patrzcie, aha, źle, oczywiście, w ogóle patrzę w ten. Joanna B, żeby nie było, ze względu na paletkę dałabym 8 na 10, czyli pierwsza rzecz dała Joanna ocenę, tak jak prosiłam, i napisała styl. I przydałaby Ci się paletka, także będziesz miała paletkę. Mam nadzieję, że się cieszysz. Paletka pójdzie do Ciebie. Proszę, odezwij się do mnie. Ja nie podam maila pod spodem, wolałabym, żebyś najpierw napisała komentarz, żebym wiedziała, że to jesteś Ty, a potem wtedy Ci podam adres mój e-mailowy, na którym będę czekać, żebyś po prostu do mnie napisała i wymienimy się i dam Ci mój adres. Ty mi dasz swój adres, przepraszam.
No i kochana, gratuluję Ci bardzo serdecznie. Wygrałaś, także czekam na Twoje zgłoszenie. Słuchajcie, ja szykuję już kolejne rozdanie a dla Was. Jest już nawet nagroda, ale to nie będzie w tym rozdaniu, ponieważ teraz jadę na urlop jutro i tak muszę wysłać jeszcze Ewie paczkę, bo jeszcze nie miałam kiedy, dzisiaj nie byłam na poczcie, także mam nadzieję, że jutro to zrobię. Już paczuszka jest zaadresowana, także nie chcę sobie przez urlop jeszcze myśleć o żadnych rozdaniach, także jak tylko Asia się do mnie odezwie, to też ją nadam, na pewno tam, gdzie jadę, będzie poczta. Będę po prostu cały czas nosić te paczuszki ze sobą i prześlę. I co? Zostało mi jeszcze dać Wam znać, że co, że spakowałam się za ten czas, jak już wystraszyłam się tych kurde chwila grozy, ich są dwa teraz, słuchajcie, w ogóle ja nie wejdę do łazienki, dopóki Andrzej nie przyjdzie z zakupów i obu ich nie wywali na dwór, bo ja nie pójdę się kąpać. Inaczej, bo będę się bała, że one mi tam wlecą. Wiecie, że tam jakiś jest w ogóle, będziemy musiała zrobić inspekcję. Siedzę w ogóle przy zamkniętych drzwiach, co się u mnie rzadko zdarza. I co? I wrzuc... Tak, teraz wam pokażę jeszcze biżuterię moją piękną, cudowną. Sama muszę ją rozpakować, bo ona przychodzi, zobaczcie, pokażę wam, jak ona w pięknej takiej kopercie przychodzi. Pierwszy raz od niej brałam. Czerwona koperta. I w środku, jak fajnie jest jeszcze zapakowane, bo ja później wam otworzę to. No patrzcie się, patrzcie się. W środku jest jeszcze zapakowana w taką folijkę z serduszkami. W ogóle bardzo fajnie też były chyba Haribo dodane do tego dla Andre. W środku też mam trzy rachunki, bo z trzech live'ów zbierałam sobie tą biżuterię. Także bardzo fajnie, że pani dziewczyna dodaje rachuneczki. Na każdej jest dziękujemy za zakupy. I już Wam pokażę, jak to jest spakowane. A później Wam pokażę rozpakowane. Zobaczcie, widzicie, każda z tych biżuterii jest rozpakowana. I pytałyście mnie ostatnio, z jakiej firmy. Głównie, poczekajcie, zobaczę, czy tutaj teraz znajdę. To jest po prostu z Jewelry. Nie będę pamiętała wszystkich cen, ale mniej więcej będę pamiętać. Z tej firmy Team, z Uxpink, Uxpink, nie wiem, jak to się czyta. Wszystką biżuterię, którą mam od nich, naprawdę sobie mogę chwalić. Tutaj kolejne, później Wam pokażę, jakie to są rzeczy. I każda rzecz, każdutka jest spakowana w pojedyncze reklamóweczki. Także ja je sobie na spokojnie otworzę, przygotuję i Wam pokażę po kolei, co kupiłam. Jezus, wszystko mi leci już, nie? Wszystko mi leci. Mam miejsce, sobie zostawiłam. Ja mam parę takich, o takich tych, poczekajcie.
Tych takich z AliExpress i tutaj właśnie sobie, widzicie, wieszam te kolczyki i jeszcze tutaj mam troszeczkę miejsc, także teraz te nowe, co przyszły, to sobie tutaj też dam. Bardzo fajne one są, polecam Wam je właśnie na Ali, chyba za funt 50 czy tam 2. A i najważniejsze, przyszedł mi mój zegarek Fitbit i co najlepsze, oni mi przysłali sam korpus, on się teraz ładuje, także nie wiem czy, o widzicie, tylko to mi przysłali. Mimo tego, że zepsuł się zegarek, no ja rozumiem, że to chodzi o korpus cały, ale mogliby się pofatygować i wysłać mi też strapsy. No ale mam strapsy, to spoko. Dobra, przechodzę już do pokazywania biżuterii i będę kończyć, żeby ten vlog nie trwał 50 minut, też pewnie znowu wyjdzie za długi. Także zapraszam na biżuterię i mojej twarzy już nie będziecie dzisiaj oglądać. Także do jutra. Nie, nie do jutra. Nie będę się z Wami jeszcze żegnać, pokażę Wam biżuterię najpierw. Okej, już witam się z Wami po raz ostatni. Na czarnej kurtce to rozłożyłam, bo po prostu stwierdziłam, że będzie mi tak najwygodniej Wam wszystko pokazać. Zacznę Wam od zawieszek. Ta zawieszka tutaj była zawieszką najdroższą, ponieważ jest po pierwsze największa, poza tym jest wysadzana diamencikami. Ona kosztowała 6 funciaków i to jest na przecenie już. Przepięknie się świeci. Ja taki rewolwer spodobał mi się już u Bianki Lipińskiej, tylko że ona ma za paręset złotych, <laughs> mnie na taki nie stać, także musi starczyć taki za 6 funciaków. Myślę, że do fajnego dresu albo do mojego stylu, na przykład jak będę chciała faktycznie na rockowo się przebrać, to będzie bardzo fajny. Oczywiście krzyżek, który ostatnio kocham, ten był chyba za 4 funty, ten był za funtów 3, ponieważ jest mniejszy, też jest przepiękny, w ogóle wysadzany diamencikami. Ta zawieszka była za 2 funciki, ona się tak, nie wiem jak wam to, widzicie jak się pięknie świeci? Przepiękna, ona była za 2 funciki. Ta zawieszka chyba, ja mówię tak mniej więcej, one były jakoś po 2,50 wszystkie. Tutaj mamy takie kotwice, tutaj taki znak rzymski, no i tutaj oczywiście moje imię. Także takie zawieszki. Ostatnio mam fazę w ogóle na kolor złoty i po co kupować milion łańcuszków, jak można kupować same zawieszki. Przechodzimy do kolczyków. Wszystkie te rzeczy były nakupione na live'ie wyprzedażowym, także ja Wam podaję ceny wyprzedażowe. One były mniej więcej funt, funt 50, 2, 3 funty droższe niż oryginalna cena. Ale nie pamiętam, jakie były oryginalne ceny, więc nie będę Was kłamać. Te kolczyki wiem na pewno, że dam za nie 4,50. One przepięknie wyglądają na uchu. Uwierzcie mi, przepięknie. Do tego kupiłam dwie bransoletki na nogę, tylko że teraz nie pamiętam, które były na nogę.
I to jest właśnie śmieszne, bo nie pamiętam. Więc mam tak, wydaje mi się, że to chyba te są na nogę. Tu jest jedna, tu jest druga, bo one miały ceny po 3 funty, a te po 3 były właśnie na nogę, więc mi się wydaje, że te są na nogi. Ale też się mogę mylić. I mam też takie bransoletki. Tutaj jest jedna. I one były po około 4 funtów każda. 4-5 funtów. Tu jest taka. One wyglądają jak celebrytki. Tu zobaczcie, jaka ładna, delikatna. Tutaj ta jest z łapaczem snów. I tu mamy taką ze skrzydłami. Także takie bransoletki. Do tego kolczyki. Te były najdroższe, bo kosztowały 6,50. Ale one tak bosko wyglądają na uchu i ja przez 3 live'y mówię, nie, nie potrzebuję tych i w końcu na trzecim live'ie się złamałam i je zakupiłam. I kolejne kolczyki to są te. Zobaczcie. Czyli wkładamy sobie do ucha. Tak, i tutaj właśnie idzie taki listek. No bajkowe. A teraz przejdziemy sobie do małych kolczyków w sztyfcie. Ja nie wiem, jak wam to pokazać. O. Zobaczcie. Jedne są takie. Nie wiem jak. O. Zobaczcie. Takie. Zobaczcie, jak mi paznokieć zafarbował w ogóle. Takie błyskawice. One w ogóle te takie były po jakieś 2 funciaczki, wiecie? To już nie były. Pistolety. Zobaczcie, jakie fajne pistolety. Te są na wzór Bułgarii, czy jak to się tam nazywa. Znak nieskończoności. Wiecie, do pracy muszę mieć sztyfty. I takie listki. Poczekajcie, jeszcze was przełączę na chwilę. Słuchajcie, także taka biżuteria bardzo, bardzo mi się podoba. Na żywo chyba wygląda dużo, dużo lepiej niż wy widzicie, ale uwierzcie mi na słowo, jest piękna. Zapomniałam wam powiedzieć, że mam podwyżkę. Dostaliśmy podwyżkę. I to podwyżkę nie taką małą, bo Andrzej chyba dostał 40 pensów. Tak, Andrzej 40 pensów, bo pracuje ponad 3 lata, a ja jako, że mam wyższy level, 75p na godzinę. Brzmi jak nic, ale wiecie, jak teraz zarabiałam Teraz zarabiałam 13,30 na godzinę, teraz będę miała 14,05 na godzinę. To jak jest podwójna stawka, jak robimy overtime i jest na przykład 28 na godzinę, to wtedy, wiecie, 28 na godzinę, a 26 funtów na godzinę to jest różnica, bo jak robimy 10 godzin, no to łatwo sobie można obliczyć. Tak samo przy stawce półtorej. Także fajna kasa, powiem Wam, pierwszy raz chyba aż tak, bo my co roku dostajemy podwyżkę, ale w tym roku jakoś się szarpnęli, także spoko, dobra wiadomość, chociaż tyle. Nie powiem, nie będę narzekać. Późno już jest, także ja idę się kąpać. Muszę sobie jeszcze pomalować paznokcie u stóp. Te kolczyki, może ja sobie całą tą biżuterię wezmę ze sobą. Chyba tak zrobię. Całą biżuterię ze sobą wezmę i będę sobie po prostu decydować tam, co będę ubierać. Dobra, kończę, słuchajcie. Słuchajcie, nie zapomnijcie wciskać lajków, kciuki do góry, bo komentarzy jest mnóstwo, a czasem tych lajków brakuje, a jednak miło jest dostawać te kciuki w górę i miło jest, jak coś napiszecie, nawet jak to jest zwykłe pozdrawiam, miłego dnia, nie wiem, cokolwiek. Także dziękuję Wam za to, że poświęcacie mi czas. Ja spadam kąpać się, nadrabiać YouTube'a i tak dalej. Jak Wy to oglądacie, to ja już jadę, bo to będzie wrzucone rano. Bo teraz wolę nadrobić starego YouTube'a, jak wyjdę z kąpieli. Starego, czyli stary filmik, bo jak wiecie, ja nie lubię wrzucać nowego filmu, dopóki ten stary nie jest nadrobiony i komentarze nie są ładnie odpowiedziane. Także zrobię to. Ten filmik będzie się składał, ja się idę kąpać, wrócę, wrzucę go na YouTube'a, a jutro rano zrobię publikację. Tak. Dziękuję Wam bardzo, życzę Wam cudownego czwartku i mam nadzieję, że obędzie się bez korków. Do juterka.